Siemanko, widzowie, z tej strony S N YouTube. Dzisiaj będziemy śledzić Stacha, ze mną jest Zuza.
Siema.
No, i teraz będziemy śledzić Stacha. E, przed chwilą Stachu właśnie wyszedł, a my się schowaliśmy tu, tutaj w tych krzakach tam. W tych krzakach tam. I właśnie teraz śledzimy Stacha. To jest taki spontaniczny odcinek. Idzie tam chyba. Się teraz nie wiem, gdzie on jest, mam wielki problem. Właśnie minutę temu wyszedł właśnie z klatki, my siedzieliśmy, my siedzieliśmy Zuza, na shifcie, na shifcie. Szybko na shifcie idziemy teraz do tej patrzcie. Idziemy na shifcie.
Sensie.
Jak w C S-ie, no. Gracie w C S-a?
Ej, siedzi na ławce. Siedzi tam.
Ej, on może widzieć nas. E, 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 Stachu... De, e, Stachu... Chciałam powiedzieć Stachu Deży. Jaki Stachu Deży mamy? Stachu siedzi na ławce. Ja musisz Deży nas widzi? Nie. O Jezus. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapki w górę, widzowie. Oczywiście. Dobra, chodź, przechodzimy tutaj teraz.
Ej, bo nie będzie mógł do siebie zadzwonić.
A raczej będzie mógł, ale nie, nie będę odbierać, bo jak widzowie wiecie, nie będzie głosu. Teraz idziemy do tych krzaków tu i tam będziemy się w tamtą stronę poruszać tymi krzakami. Stachu. Ej, można widzieć. Stachu
Ej, no schyl się trochę.
siedzi tam, tam gdzieś na ławce.
No bo on patrzy się wszędzie.
Tak, ta Zuza?
Nic.
Git, wiem, git. Chodź do, do krzaków.
Tylko nie to miejsce, jak to się jedno.
Dobra.
No to nic, to się napika.
Wypika. Tak. Dobra.
Przecież w ostatnim odcinku ciągle przeklinałem.
Ja teraz wam zmienię, ja teraz wam zmienię kamerkę na, żeby widzieć tak.
Wyżej.
Dobra. Widzowie. Jest, a tak będę nagrywać, zapomniałam. Tam jest Derzy. Tam, o Jezu, ostrość. W tamtym miejscu. O kurde, zasłoniłam łapą kamerę. X D. Teraz idziemy tymi krzakami tam do przodu. Kurde mać tam. O Jezu.
Siema widzowie, idziemy. Mam nadzieję, że mnie widać. Jak nie widać, to sorry. O Jezus, chyba nie widać. O, teraz będzie widać chyba. Jak tam? Stachu tam siedzi. Dobra, za chwilę wrócę.
Idź już dalej, bo nas zauważy.
Dobra, czekaj. Stachu siedzi dokładnie tam. Ej, ale znaczy...
No bo patrzy się tu chyba.
Ale ej, ale w ogóle o czym on myśli, że... Czemu on tam siedzi? W ogóle nie dzwoni ani nic. Że mówiliśmy, że tam jesteśmy, że on nic nie podejrzewa w ogóle. My idziemy, no w sumie wszędzie mogliśmy iść. Dobra. Widzowie, idziemy tam cały czas prosto.
Dżungla.
Napiszcie w komentarzach, czy się boicie robaków, jakichś pająków. O! Patrzcie to. No, przejście nie przejdziemy, bo będzie nas widział. No to chyba będzie trzeba przejść.
Nie. A jak pokrzywy będą...
No nie, nie, bo tutaj akurat nie ma chyba. E, S O.
Mogłyśmy iść drugą stroną.
No sama tu chciałaś iść? Dobra, coś tam, bo to są roka, robaki widzę. Nie, nie chcę, Zuza, dobra, to się cofamy. I idziemy. Ej, Zuza, pająk ci łazi po dupie. Ej, ale widzowie, właśnie fajną tam kamerkę mieliście. Mm, na Zuzę dupę.
Zakryję to.
No przecież gdzie? Oglądasz jazz i oni w ogóle nie zakrywają. Normalnie pokazują wszystko. <laughs> Oła, ukułam się, tu są jakieś kolce. Ej, ej, tak. Idziemy teraz?
Ej, bo on się cały czas chyba patrzy w jedną stronę, tak mi się tylko wydaje.
Nie.
Ej, bo chyba weszła w pokrzywę.
X D. Czyli tam chyba widać. Ej, zobacz, czy widać mi ryj.
Tak.
Dobrze? Wszystko widać, dobrze?
Ha.
Na pewno?
No.
No, dobrze widać, czy nie widać dobrze?
Tak.
Dobra. Poczekaj, nagram, jak się wspinasz. Tak. Dobrze. Teraz pójdę. Nie wiem, czy wiecie, ale ja kiedyś ćwiczyłam parkour. Parkour. Parkour.
Tędy.
I ja coś z tego potrafię. Coś, coś ja coś potrafię.
Ej, gorzej jak będzie wracał do domu, będziemy to szli.
No nic. Coś ja coś potrafię, widzowie. Jakby było, po, po, powiemy, że nagrywamy odcinek, to się przecież zesra.
Potem tylko wam go pokażemy i skończymy nagrywanie. I się pożegnamy, będzie piu, piu, piu. Papa.
To taki szybki odcinek.
Tak, jeśli nie wiecie, to tego. Ej, bo Stachu coś napisał na grupie. Siema, gdzie jesteście? Ak?
Hmm.
W dupie. Teraz idziemy za ten blok tam. Gdzie? Gdzie?
Nie
O Jezus, siema widzówki. Jak tam u was? Piszcie w komentarzach co... O Jezus! Mi się telefon prawie wypieprzył. Piszcie, co tam teraz robicie. Kom, kom. Call me. <laughs> O, tu Janek mieszka. Tu.
No nie w tym oknie, no.
No w tym akurat.
Co?
No. A na parterze mieszka. Janek taki nasz kolega. Tak, pójdzie do piątej klasy. O, o dwa lata młodszy. Tata pokazywał kamerę z przodu. Bo trochę pewno mamy ludzi się. Nie będę już zmieniać kamery, bo po co? No to jakieś rzeczy, żeby nagrywanie z telefonu. Ciężko. Muszę włączyć nagrywanie, włączać. A potem Ziśka musi montować. Ciężko?
Nie.
Ciężka praca?
Nie.
Płacimy ci?
Nie.
Widzicie? Za darmo. Za darmo pracuję. Jakieś baby tam są. Ma, mamy idealną montażystę. Jakiś słodziak, piesiu, patrzcie to! Jakiś słodziak, robi wam przybliżenie.
Nie, nie nagrywaj ludzi.
Ale pieśka, patrzcie, jakiś słodziak. Patrz, jaka będę życie. A teraz moje nogi są. Idziemy?
To idziemy na pewno.
Idziemy do Stacha się pokazać. Taki, taki szybki odcinek. Taki szybki.
Jesteś chyba za szybki.
No, tak. Niektórzy nagrywają.
To
Teraz cicho, chcemy Stacha zaskoczyć.
Nie przeklinaj, bo tak mam odcinek. Śledzi raz z ciebie. Siema, przywitaj się.
Siema.
Siema, siema, nara. <laughs> Jak reakcja? Reakcja.
Jestem zdziwiony. Po prostu.
Widzowie, widzowie, czekaj, tak chyba przełączę kamerkę. Jak tam? Jak reakcja? Chodziliśmy tam po krzakach, tam wszędzie, tam po krzakach chodziliśmy. Masakra po prostu. Tam się potem gdzieś tutaj naokoło bloku, normalnie. Mówię ci, stary. Ten, co ma się zrytowanie teraz. Dobra, teraz ty pożegnaj odcinek, odcinek.
Do widzenia, widzowie. Do zobaczenia.
No, na razie ma.